Siema, ale dymie.
<laughs> Siema.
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 Wpadłem się przywitać.
Witam.
A wpadniesz na streama piwkowego?
Nie wiem. Chciałem... O, to za pięć dni. Zobaczę.
Nie, trzydziestego jednak, bo Olsa jeszcze się ugadałem i Olsa przyjedzie.
Jakie za pięć dni?
Ty, Marcin, a o których ty godzinach wstajesz?
O kurwa.
Kiedy mu się spodoba?
Normalnie, tylko byłem zajęty dzisiaj. Byłem na imprezie urodzinowej.
Nie, nie, tak, tak, ja wiem, tylko pytam o jutro, znaczy, że dzisiaj.
Nie wiem, obudziła mnie potężna burza.
Okej. Okej.
No.
Bąkas. No ja wszedłem do kibla, tutaj papier toaletowy spadł.
Monkas.
No.
Bo pamiętaj, że dziś może będzie trzeba pojechać na szybkie podpisanie.
A!
Ta, zobaczymy.